I w tym momencie, jak wrócimy do Rosarii, to wydaje mi się, że ten koleś tam będzie stał, ten Leonhard. Ale mogę się mylić. Wydaje mi się, że powinien, ale... Mm, no nie, nie widzę go. On chyba tu o sobie stoi czasem, ale nie pamiętam w jakiej sytuacji. Dobra, a i tak tu musimy iść, ponieważ stąd dotąd prowadzi nasz skrót teoretycznie. Eee, to sobie przebiegniemy tylko. Hello, goodbye. Hmm, Patchesa chyba nie ma. O, szkoda. So fucking sad. No nic. Właśnie my powinniśmy do niego stąd przyjść, z tego co pamiętam. I on wtedy byłby tutaj. A, i otworzyliśmy... A, to jest jeszcze skrót, kolejny. I to jest ten skrót bezsensowny, o którym mówiłem. Że tak naprawdę i tak musimy dymać z tamtego ogniska z samego dołu, żeby podejść tutaj. Więc nie wiem, po co jest ten skrót, bo on jest taki eh, bez sensu troszkę. A to jest ta winda, którą puściliśmy w górę. E, ale zjechała w dół, więc możemy sobie ją ściągnąć. Na szczęście ją aktywowałem. Na szczęście ją aktywowałem, więc mogę ją ściągnąć w dół z powrotem. Czy tam w górę. W górę, tak. <clears throat> I są też moje dusze. Dobra. Eee, no to lecimy na bossa. Tu już możemy sobie wszystko skipnąć, wszystko tu zabiliśmy. Żadne itemy tu już na ziemi nie zostały, więc ciśniemy. Jest jakiś Sunbro? Sniper Ghost. Jeśli będzie jakiś Sunbro, to summonujemy Sunbro, żeby dostał, żeby dostał, o, jest Sunbro, żeby dostał te talizmany, bo wiem, że niektórzy ludzie próbują strasznie zrobić te achievementy właśnie na, na Sunbro Covenant e, i trzeba te medale farmić i trzeba pomagać ludziom, więc po prostu dla nich tylko specjalnie summonujemy. Hello! Ja po prostu I like helping. I, I like helping. Dobra, i naszym celem zawsze jest ten czerwony koleś. Bo czerwony koleś to jest jedyny koleś, który liczy się jako damage do naszego, e, do naszych bossów, do naszego bossa. Jak jesteśmy w koopie, to fajnie można właśnie sobie pomóc nawzajem, że jeden zabija, a drugi powiedzmy właśnie czyści inne moby, bo to jest po prostu wkurzające, że oni czasem potrafią mocno cię przytulić. Jak masz, nie masz broni, która robi dobre A O E, to bywa tak, że jest ciężko. I teraz się zaczyna tak jakby druga faza. Teraz ten czerwony koleś będzie zawsze w tym typie. I jeśli nie zabijemy go wystarczająco szybko, Jeśli nie zabijemy go wystarczająco szybko, to on zacznie nam nabijać słoneczny medal. To on zacznie nam nabijać, e, jak to się nazywa? Klątwę, Boże, nie mogę się wysłowić. Wymyśl mi build na D S dwa. Wiara, pioruny. Go. I klątwa powoli nas po prostu zabije. Eee, dostaliśmy też lalkę, która nam pozwoli później progresować do innego miejsca. Eee, bez niej nie moglibyśmy przejść przez ścianę po prostu niewidzialną, czy jakaś konkretna broń. I jakakolwiek, ale ten, pod pioruny też zinfuzowana. Eee, tu w tym momencie nie ma nic, ale jak w to miejsce wrócimy za sekundkę, to tu będzie set. I to jest bardzo ciekawy set, więc sobie przeładujemy szybko to miejsce. Nie wiem, czemu trzeba tutaj wrócić i przeładować grę, żeby ten set się pojawił. A, a czy wystarczy, że usiadłem? Czy nie? Nie wystarczy. Fucking hell. Dobra, to, to tepnijmy się do Firelink, bo i tak musimy tam iść, żeby wy... A nie, jest, tu jest set, Boże, to z drugiej strony. Jest, biała korona arcybiskupa i ogólnie możemy się zamienić w papieża w tym momencie. Cyk. I am the papież. dwa jeden trzy siedem. Przepraszam, mam nadzieję, że nikogo nie obraziłem. Err, ale wrócimy do naszego secika. I jesteśmy done z tym całym zonem. Tu już zrobiliśmy wszystko, co się dało zrobić. A nie, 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 nie gadaj, nie gadaj. Bla, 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 bla. Siła dwadzieścia osiem. W końcu możemy używać naszej broni w jednej ręce. I to jest mega fajna opcja. Dobra. E, nasza broń robi w tym momencie dwieście na dwieście fizycznego plus ognistego. E, a jeśli zrobiłbym z niej ciężką broń, to miałbym fizycznego, samego fizycznego trzysta pięćdziesiąt. Ponad trzysta sześćdziesiąt w sumie. To jeszcze nie. To jeszcze nie. Jeszcze troszeczkę w siłę musimy pocisnąć, żeby mi się opłacało, tak mi się wydaje. Chociaż może nie, może na, na trzydzieści. Jak będziemy mieć trzydzieści siły, to już sobie zrobimy tą broń pod siłę. I wracamy się. Wracamy się do ruin twierdzy, czyli znowu na bagno niestety. I chyba mój naj, całkowicie najmniej ulubiony zone Dark Souls trzy. Ej, czy dawno się już kamerka zacięła? Halo, webcam. Eee, hmm. O Jezu. Dobra, wy wyłączę na chwilę, do końca najwyżej. Będzie bez kamerki, hello, niestety. Niestety czy niestety. Nie mam pojęcia, jak dawno się to zacięło, ale trudno. Eee, dobra, zostało nam do zgaszenia jedno jeszcze, jeszcze jeden ogień tak naprawdę, więc rozejrzyjmy się w lewo, w prawo i na prawo widzimy ogień. Tylko że ten ogień jest chroniony przez takiego bardzo niemiłego moba. I już go tam w oddali widzimy. I prawdopodobnie niestety musimy go zabić.
I nie jest to łatwe, ten przeciwnik nie jest łatwy, ale jest chyba podatny dość mocno na ogień. Bicie go w tym miejscu nie jest fajne, bo tu jest bagno, które jest głębokie, więc się te, te, tepnijmy. Tak, on z każdym swoim uderzeniem w ziemię summonuje takie czerwone dusze jakby, co to jest, nie wiem. E, I one po prostu w nas wlatują po jakimś czasie. I robią dość sporo damage'u. Jak tu pobiegniemy, to chyba się jeszcze drugi spuluje, ale pewien nie jestem. Okej, tamten nas nie zauważył. Um, gdzieś tu jeszcze będzie inwazja Hazel po raz drugi, ale w tym momencie gasimy trzeci ogień i otwierają nam się drzwi, więc już wiemy, gdzie iść. Mamy przy drzwiach praktycznie od razu e, nasz teleport, znaczy nasz, nasze ognisko i tak naprawdę czeka nas kolejny boss, dość szybko, zaraz po tym pierwszym, e, ale też sporo rzeczy udało mi się zrobić wcześniej tak naprawdę. O, i w to miejsce chyba nie chcę iść. Dobra, jest Hazel. Niech Hazel podejdzie do góry, bo nie chcę się bić z nią tam na dole, <clears throat> ponieważ tam są e, bazyliszki. Nie chcemy się bić przy bazyliszkach. Ani też nie chcemy się bić w bagnie. Już jest chyba blisko. Halo, Hazel? O, jest tutaj. Okej, ona i jej kochane spele. O, fucking hell. Ona ma tyle damage'u tą bronią magiczną. Oho, skończyły ci się estusy. Tak. Mi się teraz życie skończy. Okej, padła. E, I to jest fajne, że za każdym razem jak zabijemy Invadera Dark Souls trzy, to dostajemy z powrotem dwa estusy, więc to jest fajna opcja. E, teraz się cofniemy, jak już zgasiliśmy to ognisko, zabiliśmy Invadera. A jakbyśmy tam dalej poszli, co mówiłem, że tam są bazyliszki, to byśmy chyba jeszcze jakąś księgę Braillem spotkali, albo, piro, albo księgę piromancji, fuck, teraz się spulował. Urgh, please don't, don't kill me. Naprawdę nie chcę się z nim bić. W każdym razie coś do czarowania byśmy tam spotkali, ale nie pamiętam co. Tam jest jeszcze jakiś item, ale go olejemy, bo mnie on nie interesuje. Tu byliśmy na górze. O Jezu, jak się wystraszyłem. Pieprzone ślimaki. Tu zgarnęliśmy sobie e, fragment kości do ulepszenia Estusa. A tu są drzwi, które się otworzyły poprzez zgaszenie tych trzech ogni. E, tak, rozświetlona jest droga dołem, więc instynkt mówi, hej, idźmy dołem, bo tam jest światło, ale najpierw najlepiej iść do góry jednak, ponieważ tu jest pan, który krzyczy. A oprócz tego, że krzyczy, to jeszcze czaruje. E, ale jak on krzyczy, to niestety ci kolesie na dole, którzy teraz się modlą i są zajęci, e, przestają się modlić e, i się wkurwiają. Wszyscy naraz. E, I bicie się z nimi później trzech jest naprawdę niełatwe. Więc no warto najpierw tą górę zrobić. Er, tak. E, I tam się zrobił rozpierdol. Jak widać, tam są Dark Wraithy, które lecą zabijać wszystkich gru, e, więc my sobie pójdziemy w boczek na razie i odpalimy ognisko, które będzie naszym dość ważnym ogniskiem być może, bo będziemy od niego iść do bossa. Ale zanim to zrobimy, to tu jeszcze mamy jedną, dwie rzeczy do zrobienia.
Otóż po pierwsze jest tu Lizard, którego zabijemy dla dusz głównie. Nie potrzebujemy raczej żadnych... O, pięknie. Nie potrzebujemy raczej żadnych e, smoczych łusek, czy tam tytanitowych łusek, ale zabijemy go. E, tu mamy wielką magiczną broń, która jest fajnym buffem, e, której używała przed chwilą Hazel. E, I mamy skrót do tego czarnego rycerza, który nam wtedy wpierdolił. Jakby ktoś chciał sobie iść go farmić, to tutaj można fajnie właśnie. I goni mnie Jezus. Boże, chill out, bro. Uff. Czy ty mówisz serio? Umrzyj w końcu, kurwa. Dobra, zrobimy... O... Zrobimy szybką cofkę chyba, żeby wydać duszę. I w tym momencie będziemy już po levelowaniu się kierować do bossa. A, zobaczmy, ile mam dusz na ile leveli? Chyba dwa, co? Powiedz, że na dwa wystarczy. Tak, wystarczy. Czyli dwa w siłę. I tak jak mówiłem, na trzydzieści siły zmienimy sobie infusion na naszej broni na siłę. Chyba że mnie nie stać, bo mam za mało pieniędzy. Kurwa, trzysta, trzysta pieniądza za mało. Mam coś, co jest warte trzysta? B, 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 b. Czekaj, mamy duszę. Biskupów. Nie pamiętam, co to jest. Pewnie, pewnie samo gówno. Pewnie jakaś, jakiś cud do wiary. O, wrócili oni tutaj. I oni mówią mniej więcej, że o, tam idziemy i tam coś jest ciekawego. O, upsi, upsi. A i co tu mamy? Tak, świecznik i jakieś magiczne gunwo. Czyli nie potrzebujemy tego, możemy sobie opierdolić tą duszę. O, pyryry, pyk, użyć. W Dark Souls trzy, tak jak w jedynce, jest oczywiście glitch do dupowania dusz, ale my go używać nie będziemy, bo to nie na tym polega w tym momencie. Zaklnij broń, ognisty wielki miecz, zaklniemy. Ciężki, bo już tak naprawdę jak widać mam teraz czterysta damage'u fizycznego plus ognistego, a mając trzydzieści siły, no już to się nam wyrównuje. Mamy nawet więcej e, zeskalowania niż samej e, ognistej, więc warto, warto. Szczególnie, że teraz jak mamy ognisty, a czyli jak mamy nieognisty, to możemy innych e, enchantów użyć sobie. I chyba złotej sosny użyjemy sobie na bossie. Mm, ale mogę już zacząć inne statystyki dobijać, e, więc podnieśmy sobie witalność i lecimy na bossa. I to chyba ulubiony mój boss w tej grze, tak mi się wydaje. Ma najfajniejszą filmówkę i taki mm, najfajniejszy feeling. I najfajniejszy set, który możemy niedługo ubrać. Jest jakiś Sunbro? Jest jakiś Sunbro, nawet dwóch Sunbro jest. Dobra, przyzwijmy robaka. O, chciałem jeszcze jednego przyzwać Sunbro. Dobra, niech robak sobie tutaj powoli Się summonuje, a ja tu sobie podejdę, żeby panów odpalić, bo jak tu nie podejdziemy bliżej, to oni nie przyjdą. A tak to oni powoli podchodzą i idą do przodu. Dobra. E, jakbyśmy się na nich teraz nie rzucili, to my by poszli dalej i zaczęli bić tamtych guru, ała, których bili też wcześniej. Mamy nogawice i pęknięte kule. E, pójdźmy sobie boczkiem może, żeby wyzbierać trochę itemów jeszcze. Tu nie ma nic ciekawego tak naprawdę z tych, z, z, z tych itemów. E, już słyszymy walkę jakąś w miejscu, gdzie jest boss. Nigdy pod wiarę nie grałeś, no to czas najwyższy. Okej, okay, nie ma tu żadnego...